Dlaczego menedżer jutra jest istotny w procesie wdrażania dobrego CSR-u? Myślę, że wiele korporacji, wiele dużych firm ma polityki, ma ich pewnie setki, tysiące i w politykach da się wpisać wszystko. Natomiast jeżeli musielibyśmy powiedzieć, czy dane miejsce pracy, czy dane przedsiębiorstwo jest takim inclusive environment, takim miejscem, które włącza wszystkich pracowników, to to się odbywa dopiero w głowach ludzi. I to, co powiedziałam na samym początku o tym, że dla mnie to już nie jest słowo menedżer, to jest bardziej słowo lider, osoba, która jest w stanie pociągnąć za sobą innych. Żadna polityka, żadna strategia firmy nie będzie autentyczna, jeżeli ludzie tą strategią nie będą żyli. Dlatego wydaje mi się, że na samym początku, kiedy wszelkie tego typu strategie są wdrażane, na pewno wymagana jest dedykowana funkcja, dedykowani ludzie, którzy będą tę zmianę przeprowadzać. Natomiast ona nigdy się nie odbędzie bez zaangażowania wszystkich pracowników, a lider jest tą osobą, która jak będzie sobą samym, sobą samą reprezentować tę strategię, to ludzie w nią dopiero uwierzą i zaczną to traktować jako standard. Wszelkie inicjatywy CSR-owe muszą stać się częścią naszego dnia pracy, naszego sposobu myślenia w firmie i bez menedżerów jutra na pewno tego nie da się zrobić, bo ten sposób myślenia to dla mnie jest umiejętność takiego menedżera w dostrzeżeniu, ja już to też powiedziałam wcześniej, silnych stron pracownika i stworzeniu środowiska, w którym nie chodzi nam o to, żeby mieć armię klonów, tak? I żeby zidentyfikować idealnego pracownika, a potem tylko pod ten profil rekrutować, bo badania też mówią o tym, że najlepsze, najbardziej wydajne, najbardziej efektywne miejsce pracy to jest miejsce pracy zróżnicowane, ludzi pochodzących z różnych środowisk, posiadających różne doświadczenia, różne punkty widzenia, dlatego że tylko wtedy każda z tych osób może wnieść coś unikalnego do miejsca pracy, może coś zaproponować, a na koniec dnia może wpłynąć na to, jaki produkt czy jaki serwis dostarczamy dla naszych klientów.